Usiadłam na brodziku po kąpieli i zaczęłam sobie obcinać skórki.
No.
No i czułam taki niepokój w żołądku. Wstałam, bo chciałam otworzyć okno.
Mhm.
No i jak wstałam, tak z powrotem usiadłam, się zakręciło w głowie.
Mhm.
No i drugim razem y, już wyszłam z, z łazienki. No i jak szłam do, y, do pokoju, to mi się zakręciło strasznie w głowie.
Mhm. O tej pacjentki, oprócz tego, że ona była już zamonitorowana, zbadana przez mojego kolegę, to ja wszystko musiałem to powtórzyć, czyli zbadać podstawowe te parametry, jak saturacja krwi, karboksyhemoglobina w tym przypadku, tętno, ciśnienie u tej pacjentki i po takim badaniu podejmujemy decyzję dalej, czy wdrażamy jakiekolwiek dalej medyczne czynności ratunkowe. Oczywiście podstawowym tutaj leczeniem jest suplementacja stuprocentowym tlenem, czyli wysokoprzepływowa tlenoterapia bierna u takiej pacjentki.
Spięły mi się z tyłu na karku wszystkie mięśnie.
Piecyk gazowy, rozumiem, jest w łazience.
Nie jest w łazience, jest w kuchni.
W kuchni jest. Czujnik w domu jest?
Nie ma.
To będzie pierwsza inwestycja, jak pani wyjdzie ze szpitala, dobra? Najlepszą metodą prewencji zatrucia tlenkiem węgla i uniknięciem tak naprawdę często ogromnych tragedii, gdzie dochodzi do zgonów całych rodzin, dzieci, niemowląt, jest zakup czujnika tlenku węgla, który kosztuje w granicach stu złotych. Jest to e, najskuteczniejsza metoda uniknięcia zatrucia tlenkiem węgla w naszych własnych domach. No, jest dwadzieścia cztery do trzydziestu. Karboksyhemoglobiny. Dobra, my tu cały czas jesteśmy z przodu, ja pójdę ustalić dla pani szpital, pani, dobra? Dobra, pójdę tylko do tego, co mi tam ustali. Przy każdym przypadku kontaktujemy z dyspozytorem medycznym i ustalamy miejsce docelowe pacjenta. To wynika też z tego, żeby do jednego szpitala nie przyjechało naraz dużo poszkodowanych w ciężkim stanie i ten szpital nie będzie w stanie zaopatrzyć tych, tych pacjentów. To wymaga koordynacji, więc my przy każdym przypadku kontaktujemy się z właściwym nam w rejonie operacyjnym głównym dyspozytorem dyspozytorni medycznej. Proszę panią, do szpitala na Szaserów pojedziemy. Tam jest w razie czego komora hiperbaryczna, żeby obniżyć ten stężenie tego tlenku węgla u pani. Ono prawdopodobnie spadnie samo, samoczynnie przez tą tlenoterapię, którą robimy, ale dla pani bezpieczeństwa tam pojedziemy, dobra? Pomimo względnie dobrego stanu, to cały czas w jej organizmie dochodziło do częściowego niedotlenienia, a więc pacjentka wymagała transportu do szpitalnego oddziału ratunkowego z zabezpieczeniem komory hiperbarycznej, które jest leczeniem przyczynowym usuwającym jak najszybciej ten tlenek węgla z, z jej organizmu. Możemy ruszyć. S O R szaserów dla W zero dwa sto trzydzieści cztery.
S O R szaserów, S O R szaserów dla W zero dwa sto dwadzieścia cztery. Słucham.
sto trzydzieści cztery z tej strony. Pacjentka zatruta tlenkiem węgla. Obecnie poziom karboksyhemoglobiny między dwadzieścia osiem a trzydzieści procent. Pacjentka przytomna w tej chwili, wydolna krążenia.